Dzień dobry, dzień dobry, cześć i witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym podcaście. To jest chyba 76. podcast, o ile się nie mylę. Jeżeli się mylę, no to wybaczcie mi, bo przecież nie sprawdziłam po prostu tego, zanim Wam nagrałam. Moi drodzy, dzisiaj porozmawiamy o czymś, co mnie zachwyciło, kiedy to przeczytałam i chciałabym Wam o tym powiedzieć, a mianowicie o tym, żeby robić coś i jeszcze trochę. Coś, co pozwoli wyjść Tobie wyżej niż tym, którzy tego nie robią. To pozwoli Ci wznieść się wyżej niż innym w kwestiach rozwojowych, duchowych, finansowych, zdrowotnych i w każdym aspekcie, jak również w związku. I o tym chciałabym powiedzieć. Podcast brzmi Zrób coś i jeszcze trochę. Nazywam się Anna Antoniak, moje podcasty ukazują się w czwartki. Możecie ich słuchać na aplikacjach do słuchania podcastów, takich jak Spotify, Google Podcast, Anchor. Możecie ich słuchać również na aplikacji, przepraszam, na YouTubie, na kanale Ludzie Sukcesu, na Facebooku, na Ludziach Sukcesu oraz na stronie annaantoniak.pl. Moi drodzy, chciałam właśnie powiedzieć o tych trzech słowach, które mogą odmienić Twoje życie. I jeszcze trochę. I opowiem Ci od razu taką piękną historię, która jest opisana w Biblii, w Księdze Rodzaju, w Starym Testamencie. I wygląda to w ten sposób, że kiedy nadszedł czas, aby Izaak ożenił się i jego ojciec Abraham postanowił, że znajdzie mu żonę. I wysłał swojego sługę Eliezera, aby znalazł mu po prostu żonę. W tamtych czasach niestety nie było internetu, nie można było się poznać przez internet, wiesz, wybrać sobie wybrankę i tak dalej, a ta jest ładna, ta nie, dobra, tą wybieramy. Nie, trzeba po prostu zrobić to jakimś innym sposobem. No i wysłał więc Abraham swojego sługę a sługa ten postanowił, że powiedział do Boga, że Boże, niech kobieta, którą chcesz uczynić żoną Izaaka, zaproponuje, że da mi pić i napoi również moje wielbłądy. Jest to napisane, dokładnie sprawdźcie sobie, w Księdze Rodzaju 24 i 14 wersecie. I stanął on przy studni i czekał. Stanął przy studni i czekał. Zwyczaj był taki w tamtych czasach, że te kobiety nosiły wodę do domów. Więc można było przypuszczać, że każdego dnia będą przychodziły tam jakieś kobiety. I w pewnej chwili podchodzi do tego sługi piękna kobieta, w ogóle nieznana tak naprawdę, no bo nie znał jej, która zaproponowała mu wodę do picia. I stanął on, Eliezera, Eliezer stanął i wpatruje się w nią i sobie myśli, wow. I oczywiście chciał tej wody do picia, tylko nic nie powiedział. Za chwilę jednak ona dodała: Panie, jeśli pozwolisz, to poświęcę jeszcze 3 lub 4 godziny, aby napoić również twoje wielbłądy. I wiecie, co sobie pomyślał sługa? I myśli sobie, to niesamowite. Wow, to niesamowite. I musimy sobie też powiedzieć o tym, że w Starym Testamencie zwyczajem było po prostu proponować wodę do picia wędrowcom, tak? Nazywano to prawem gościnnym. W Nowym Testamencie było to czymś powszechnym i jest napisane w Hebrajczyków 13:2, że gościnności nie zapominajcie. Przez nią bowiem niektórzy, nie wiedząc o tym, aniołów gościli. Przepiękne. Część kultury żydowskiej było to dobre traktowanie obcych i przechodniów, więc sprawa miała się tak, kiedy Rebeka podeszła do sługi Abrahama i powiedziała: Panie, czy chciałbyś się napić wody? No to było coś takiego spodziewanego, tak, że jest okej, no da mu pić. Ale kiedy powiedziała: i napoję też twoje wielbłądy, to było już zupełnie coś innego, tak? Zrobię to, czego się ode mnie oczekuje i jeszcze trochę. Zobaczcie, zrobiła to, czego się od niej oczekuje i jeszcze trochę. I jedną z najważniejszych lekcji na ten temat jest to, aby robić nie tylko to, czego się od nas oczekuje, ale i jeszcze trochę. Ponieważ zrób to, co powinieneś i jeszcze trochę. Ta kobieta musiała, zobaczcie, napoić 10 wielbłądów. Wielbłąd mógł wypić nawet 150 litrów wody. Pamiętajmy również, że te wielbłądy przeszły 800 kilometrów przez pustynię, także Mezopotamii, także 800 kilometrów, no to kawał drogi i po prostu chciało im się pić, tak? No i ona chciała jej napoić te wielbłądy. 150 litrów, czyli w sumie 1500 litrów. Zobacz, musiała napoić tą wodą te wielbłądy. I po prostu wzięła się, wiesz, do pracy i rajstopy się jej pozaciągały, cała się spociła, włosy jej się, wiesz, no, posklejały ze spocenia, tak? Paznokcie jej się połamały, lakier podpryskiwał, oczywiście teraz parafrazuję i żartuję. Ale zobaczcie, tak to można pomyśleć, tak? Po prostu wzięła się do roboty i powiedziała: proszę, napij się i niech się napiją twoje wielbłądy. I zobacz, Bóg zobaczył w tej kobiecie coś, co było więcej niż w zwykłych kobietach, bo było to coś i jeszcze trochę. I dzięki temu stała się ona praprababką Jezusa Chrystusa. Rebeka. Nie ograniczała się tylko do tego właśnie, co jest wymagane, ale robiła coś, co od niej się oczekiwano i to jeszcze trochę.
I mam nadzieję, że ta przypowieść da Ci do myślenia. I mam do Ciebie takie pytanie, czy Ty w swoim życiu robisz tylko to, co jest od Ciebie wymagane? Czy robisz to jeszcze trochę? Czy wstajesz każdego dnia 10 minut wcześniej, na przykład, nie wiem, żeby poćwiczyć? Bo nikt Ci tego nie każe robić. Albo czy wstajesz 10 minut wcześniej po to, żeby poczytać wartościową książkę, albo Biblię na przykład. Albo czy słuchasz w ciągu dnia wartościowego podcastu? Jeżeli tego słuchasz teraz, no to brawo dla Ciebie, ale czy słuchasz tego każdego dnia coś, co może Ci rozwinąć? Jakiś wykład, podcast, coś, jakiś fajny, motywujący film. Czy rozwijasz się, czy robisz to jeszcze trochę, niż jest od Ciebie wymagane? Czy swoim dzieciom dajesz coś więcej, niż jest tylko wymagane od rodziców, że dasz im jeść, pić i po prostu mają się zająć sobą? Czy dajesz im miłość, dajesz im siebie, pytasz, rozmawiasz z nimi, dajesz im wsparcie, to jeszcze trochę. To jest niby takie oczywiste, ale w dzisiejszym świecie mało jest takich świadomych rodziców, którzy dają jeszcze trochę, oprócz tego, że dają zabawki, mają pieniądze na przykład, albo mają tyle problemów na głowie, że w ogóle dzieci odsuwają na bok i dzieci pozostawiają samemu sobie. Czy w swojej pracy tak na przykład, jeżeli masz coś do wykonania, to czy robisz tylko to, co jest od ciebie wymagane, czy zrobisz coś jeszcze trochę? Bo pomyśl sobie, być może cię nikt nie widzi przez jakiś czas, ale kiedy ty będziesz robić to jeszcze trochę, na przykład w pracy, to w końcu ktoś to zauważy. Na przykład, nie wiem, zostajesz 10 minut dłużej i myjesz wszystkie szklanki, albo robisz coś, co do ciebie nie należy do twoich obowiązków i potem w końcu ktoś pyta, kurczę, to jest zrobione, to jest zrobione, kto to robi? No Małgosia to robi, bo ktoś w końcu zobaczy, że ty to robisz, doceni cię, wzniesie cię wyżej. Jest taki piękny cytat w Biblii, jeżeli w małych rzeczach jesteś wierny, to i w dużych będziesz wierny. Zobacz, jeżeli coś robisz, to w tych małych rzeczach działasz, to Bóg po prostu postawi cię na większe rzeczy, bo jesteś wierny w tym. I tak samo jest w twoim rozwoju, jeżeli się rozwijasz na przykład, tak? I wzrastasz w jakiejkolwiek dziedzinie, to na początku nie widać efektów, ale każdego dnia te 10-15 minut, pół godziny, to zobacz, po pół roku, po roku przyniesie naprawdę niesamowite rzeczy, bo wzrastasz. To jeszcze trochę wzniesie cię wyżej niż dzisiaj jesteś, bo będzie jeszcze trochę. Jak wchodzisz na przykład w góry, idziesz i widzisz ten swój cel, zobacz, masz dojść na szczyt i już jesteś zmęczony i nie chce ci się, a masz na przykład kogoś, z kim poszedłeś, jakaś koleżanka albo kolega. Ja ostatni raz, jak na takiej dużej wyprawie, bo byłam niedawno w sumie, na jesieni, byłam w górach, ale wcześniej na takiej dużej, dużej wyprawie to byłam tylko z moim synkiem na Śnieżce.
I jemu bardzo było ciężko i nie chciało mu się. I ja mówiłam, dawaj jeszcze trochę, zobacz, jaki będziesz dumny z siebie, jak tam wejdziesz. I jeszcze trochę. I jeszcze trochę. No i jak weszliśmy tam, to było wow, tak? To było wow. I jaki piękny widok, jaka duma z siebie. Pytam, jesteś dumny? Tak, jestem dumny. Co więcej, <laughs> poszliśmy innym szlakiem i chcieliśmy jeszcze sobie pójść po prostu dłuższą drogą i zaszliśmy w inne miejsca. Ja już nie miałam siły, ja chciałam odpoczywać, obcierały mnie nogi i w ogóle. I mój synek mówi do mnie, mamo, dasz radę, jeszcze trochę, jeszcze trochę, zobacz, jeszcze trochę. I zobaczcie, to jeszcze trochę doprowadziło, że my wtedy zrobiliśmy, nie wiem, 20 czy 30 ileś kilometrów w jeden dzień. Na drugi dzień ja rano wstałam z łóżka i od razu mnie zgięło w pół, bo po prostu miałam takie zakwasy. Ale czy ja tego żałuję? Absolutnie nie. Bo weszłam z moim synem, pokazałam mu, że można to zrobić. I że on wszedł mając 8 lat. I to było cudowne i to było wspaniałe. I to jeszcze trochę za każdym razem doprowadza ci do czegoś większego. I zobaczcie, dzisiaj na przykład w Ameryce szczególnie, w Polsce też się tak trochę to dzieje, ogólnie na świecie, jest taka etyka pracy, że robić najmniej i jak to tylko możliwe i po prostu zarobić jak najwięcej i zrobić jak najmniej, tak? Czyli, że do pracy robisz swoje, dziękuję, wychodzisz. Większość ludzi tak robi. Ale pamiętaj, że nigdy nie wiesz, kto cię obserwuje. I jeżeli w pracy ktoś będzie widział, szczególnie na przykład twój szef, to on doceni to, co ty robisz. I nie wiesz, co się wydarzy. Po drugie, Bóg widzi to, co robisz. Może nikt tego nie widzi, ale Bóg widzi to, co ty robisz. I ty nie wiesz, co za chwilę może się stać w twoim życiu, bo jesteś wierny w tym, co robisz. I działasz. I masz to od siebie. Chcesz zrobić coś więcej. I chciałabym powiedzieć też, że na przykład w małżeństwie najpiękniejsze i najlepsze małżeństwa, związki są budowane właśnie przez ludzi, którzy mówią sobie, nie wystarczy, abym dawał z siebie tylko tyle, ile się ode mnie oczekuje, tak? I tu nie ma podziału, że pół na pół, ty musisz robić to, ja muszę robić tamto. Musisz dać z siebie wszystko, co powinieneś drugiej osobie i jeszcze trochę. Czyli kochać ją tak, jak się powinno kochać żonę i jeszcze trochę. Czyli postawić ją wyżej niż ty, albo postawić jego wyżej niż ty, to jeszcze trochę. I wtedy, kiedy dostajesz to, druga strona odda ci to samo, ponieważ to działa. I to jest, słuchajcie, niesamowite. No, aż mi tak się miło zrobiło. Także zachęcam cię do tego, żebyś robił jeszcze trochę. I Polecam Ci również kurs i książkę, moją drugą, Koniec odkładania, czas działania. I w tej właśnie książce, jeżeli miałeś kłopot z takim działaniem, z odkładaniem różnych rzeczy, albo nie wiesz, w jaki sposób robić, żeby sobie ułożyć czas w ciągu dnia, jak planować z dziećmi różne rzeczy, jak planować w rodzinie, to wszystko tam dostaniesz. Są tam praktyczne wskazówki, co zrobić krok po kroku, ale ponieważ ja nigdzie nie znalazłam tego w żadnym kursie ani książce, ta książka jest tak jakby kursem i książką jednocześnie, a oprócz tego dostajesz kurs online, także dostajesz naprawdę ogrom wiedzy. I w tej książce jest to, dlaczego ty odkładasz swoje marzenia, albo dlaczego nie robisz tego, co powinieneś, chociaż wiesz, że to jest dobre, gdybyś to zrobił, tak? Albo żeby to jest dobre, żebyś to zrobiła, zmieniła, zaczęła działać, że czujesz to w środku gdzieś tam, że to jest ta droga, ale tego dalej nie robisz. I tam właśnie w tej książce dostaniesz odpowiedzi na to pytanie, ponieważ będziesz musiał popracować nad sobą i ze sobą. Czyli masz pytanie i musisz wejść w siebie i zobaczyć, co się wydarzyło wcześniej w twojej przeszłości, czyli szukasz tej przyczyny, dlaczego tak się dzieje, że na przykład nie kończysz czegoś, zaczynasz, nie kończysz, robisz coś, odkładasz, przekładasz i nigdy nie dochodzisz, wchodzisz na tą górę i mówisz, dobra, nie udało mi się, jestem zmęczony, wracam, tak? Nie. Poczekaj, odpocznij, idź dalej. I ta książka zmieni twoje życie, bo ona ma tyle wartości w sobie, tylko jej się nie czyta tak hop siup, tylko trzeba każdego dnia po prostu właśnie po te 15 minut, 20 usiąść i zastanowić się i odpowiedzieć też na niektóre rzeczy. I da Ci taki to ogromnego kopa i taką możliwość właśnie przejścia do przodu. Wierzę, że możesz tego dokonać. I drugą moją taką moją propozycją jest, żebyś sobie też zrobił na przykład takie wyzwanie w tym roku, że na przykład każdego dnia będziesz czytać 15 minut dziennie książkę, tak? I robisz to każdego dnia. Po prostu taki malutki, zobacz, kroczek. Otwierasz, wybierasz jakąś książkę i czytasz ją 15 minut, włączysz sobie stoper i po prostu dziękuję, odkładasz. Albo postanów sobie, że przeczytasz Nowy Testament w ciągu roku, tak? Mamy początek roku, możesz sobie przeczytać, zresztą w każdym momencie możesz to zrobić i przeczytasz Nowy Testament. Jeżeli będziesz czytać tylko dwie strony dziennie, nie kartki, tylko strony Nowego Testamentu, nabierzesz ogromnej mocy. Mocy. Niektórzy mówią, ogólnie jeżeli nie czytałeś nigdy Biblii, to ona nie jest łatwa, ale jak zaczynasz ją czytać właśnie po te dwie strony dziennie, bo już sobie to zrobiłam w tamtym roku, przeczytałam Nowy Testament cały i w tym roku robię to jeszcze raz, dlatego że pragnę tego i chcę to zgłębić, ponieważ to, co tam jest napisane, to jest wow.
E-book jest niesamowity zresztą w całej okazałości. I jeżeli zrobisz to, te dwie strony dziennie, przeczytasz cały Nowy Testament. Wzmocnisz się, dostaniesz wiarę, miłość. Być może te wszystkie twoje troski ulecą, bo tam przeczytasz takie rzeczy, nakarmisz się po prostu tak niesamowicie miłością. I jeszcze do tego, jak sobie zrobisz wyzwanie z książką, czy to z moją, czy to z jakąśkolwiek inną, to zobaczysz, co się wydarzy w przeciągu pół roku. Bo zrobiłeś coś, co nikt ci nie kazał, zrobiłeś to i jeszcze trochę. To nie, że tylko wstaniesz, ubierzesz się, pójdziesz do pracy, wrócisz, usiądziesz, pierniesz, bekniesz i wiesz, zjesz sobie i pójdziesz spać. Nie, zrobiłeś coś jeszcze trochę i to jeszcze trochę zmieni twoje życie. Tego serdecznie Ci życzę. Pozdrawiam. Do usłyszenia, ale, przepraszam, PS. Jeżeli macie jakieś pytania albo bo chcielibyście dostać odpowiedź na coś, co Was nurtuje, albo zapytać się o coś, jakiś wątek, żebym poruszyła, proszę dajcie, napiszcie, czy to na Facebooku, czy na kontakt Ludzie Sukcesu, na stronie, czy na blogu, czy na YouTubie. Po prostu napiszcie, proszę, jeżeli macie, jeżeli będę tylko mogła, to jak najbardziej zrobię o tym podcast. Ściskam Was serdecznie, życzę Wam wszystkiego, co najlepsze w nowym roku, żebyście się kochali, szanowali i żebyście robili i jeszcze trochę. I Bożego błogosławieństwa Wam życzę. Pozdrawiam. Do usłyszenia.